Opotrix. Radioaktywne opowiadania. Historie ze strefy skażenia. Zapraszam na serię opowiadań. Wódy arktyczne. Stacja Alcatraz. Odcinek pierwszy. Kobieta w czerwonej sukience. Demencja w szponach neurotoksyny.
Zaczynamy. Dziś znów chochliki przyciągnęły wódę. Tak nazywałem moje szlachetne, menelskie potrzeby. Było ich kilka głównych i kilka podrzędnych. Dbałem o ich satysfakcję. Nie linczujcie mnie za to. W końcu wynalazkiem potrzeby są różne mechanizmy, a hedonizm rozpoczęty trzeba kuć, póki jest gorący. Już tak kuję dziesięć lub piętnaście lat. Sam nie pamiętam ile dokładnie, niby były chyba jakieś przerwy, ale dziura w głowie ich udowodnić nie potrafiła. Woda jest dobra, bo dobra jest woda. Cytat na poziomie tężyzny mojego rozumu. Ale jak coś działa, jest prawdziwe, to po co to zatrzymywać? To tak jakby zatrzymywać zegarek z wyrzutami, że odlicza czas. Albo odbierać tętnienie aortom, a człowiekowi życie. W zasadzie kiedyś lubiłem kwestionować różne tezy. W końcu wątpię, więc jestem. Jednak ani kształtu butelek, ani smaku wujitsu, a nawet efektów samego alkoholu obalić w swojej wyobraźni nie potrafiłem. A próbowałem trzy razy po pijaku i dwa razy na trzeźwo. Woda po prostu cieszy. I to wystarczy. Białe myszki też były szczęśliwe, przyszły gromadnie, aby poczuć kopa. Nie chciałem, żeby piły, w końcu tak bardzo je lubiłem, gdy były trzeźwe. W odróżnieniu od stanu po alkoholu bywały skryte, opanowane, tajemnicze, a po pijaku to się zmieniało. Było dziko. Zresztą jak ktoś lubi wódę, to dobrze wie, jak to jest, gdy trzeba dzielić się z pasożytem, ale inaczej myśli się, bo oficjalnie dużo trudniej, gdy pasożyt staje się twoim jedynym przyjacielem. Naprawdę tym jedynym, który zna cię na wylot i usypia w twojej długiej, rdzawej brodzie, starając się opanować helikoptery. Te ich czerwone oczy, ach, nie umiałem im odmówić. Odkręciłem butelkę i do nakrętki nalałem swojskiego paliwka. One po kilku głębszych robiły dla mnie wszystko. Tańczyły i śpiewały przepełnione swoją własną, a jakby moją radością, wyeksponowaną w cieniach na ścianie i w atmosferze wokół. Było to prawdziwe, zbyt byłem ogłuszony, by to kwestionować. Wydawało mi się, że mam rodzinę. Po pijaku stawałem się jakby królem myszy. Byłem wulgarnym jokerem, treserem małych mysich dziwek z dziury w kapliczce koło starej stacji transmisyjno-telefonicznej. Szkoliłem je cyrkowych sztuczek, posłuszeństwa różnego rodzaju, jak turlanie nakrętki od ściany do dłoni, czy skakanie z jednej dłoni do drugiej. Nigdy nie spostrzegłem, że ich nie ma. Był to związek idealny, bezstratny.
Zakwestionowałem ich obecność dopiero na końcu istnienia stacji arktycznej, Alcatraz, mojego domu. To było na starość już zaawansowaną, w przedsionku, w ostatnim wagonie w drodze do nieistnienia. Nie rozczarowałem się, wspomnienia były prawdziwe, mimo iluzoryczności ich obecności na trzeźwo. Ale inaczej wszystko wygląda, gdy nie pamiętasz, co to trzeźwość. Jak kojarzy ci się ona z jakąś chorobą, z jakimś wirusem depopulacji, czy z zakazaną warszawską piosenką podczas okupacji? Nie, lepiej nie ryzykować. Wódka była ciepła, dziwnie ciepła. To rzadkie tutaj w Arktyce. Czyżby ktoś celowo ją ocieplił, abym to zauważył? Na szczęście jestem sam, więc to niemożliwe. To są znowu te pierdolone na dnie bez koła ratunkowego, rozsądku, urojenia. To tylko mokra i zimna paranoja samotności. Odkąd puściłem kota Aka, Skarpeta, na małej, topniejącej krze ku ostatniemu widzeniu z Ojcem Niebieskim lub kurwa, z osranym przez małpy pomnikiem Charlesa Darwina, co do czego pewności nie miałem, to jestem w tej bazie sam. Hmm. Lub prawie sam, bo szaleństwo pustki interpersonalnych relacji, szaleństwo braku cipy przybierało różne kontrowersyjne i konwersacyjne obrazy osób i rzeczy trzecich. Póki co relacje rosły w siłę z małymi białymi myszkami, ale jestem pełen wiary i nadziei, że zrobi się tłoczniej, że zespół ożyje, wyrwany szaleństwu z gardła. W okrzykach Odi profanum vulgus et arceo lub de profundis clamavi. Któż zagrzał mi wódę, a może zwariowałem? Czy myszki nie dobierały się do mojego atomowego paliwa? Raczej zamek w pancernej szafie, jednym kantem wychylonej na zewnątrz stacji, uniemożliwia otwarcie bez klucza, ale te małe kurwiki są jak tajni agenci. Nie wiedziałem, co jest grane, ale zdołałem już do niepewności przywyknąć. Tutaj obowiązuje stan niewiedzy. Niepewność była jak wszawica w burdelu, nie odpuszczała na krok. Może ta ponętna kobieta w czerwonej sukience, którą widziałem w Atenach dwadzieścia lat temu, wyszła mi z zatrutego, radioaktywnego mirażu, ta trzydziestoletnia amatorka szkoły powszechnego gwałtu publicznego wywołanego impresją otoczenia urokiem, nie była z pierwszej łapanki. Ona dobrze wiedziała, jak rozpalić żądzę i zgasić amatora, jak Peta. Co noc mi się śniła w innej fryzurze i innym makijażu. Ona była jak bogini. Była powierniczką jedynej miłości życia. Myślałem, że skoro białe myszki mogą wyskoczyć z bani, to dlaczego nie ona? Już długo nie podważałem ich egzystencji, pulsu krwi i bicia małych serc, ani przekazu myśli pomiędzy nami.
Czy kobieta w czerwonej sukience jest gorsza? Czy ma swoją niepodważalną i nieosiągalną micenę? Czyż strata wszystkiego, by tu być, to mało? Czy to nie wystarczy? Winiłem o to wódkę. Ta cholera musiała być kiepska, jakaś trefna, a wiem, bo sam ją robiłem. Ha, ha! Mimo tego obraziłem się na nią, bo jej oszustwo mnie irytowało. Niby daje paletę korzyści, ale ciągle ssie. Wymaga uwagi i tańca ze sobą o krokach jakby z Mordoru, czyli coś pomiędzy dance macabre a tango. To mnie niszczyło, więc od czterech do sześciu minut później polewałem, przełykałem bez rozkoszy i bez salw honorowych. Trzymałem butelkę przez szmatę, nie wymawiałem jej imienia ani nie patrzyłem jej w oczy. Moja strata była jej bólem. Implikowałem go jej immanentnie i transcendentalnie. Wszystko po to, aby jej udowodnić, że to ja panuję nad nią i żeby czuła ból obrazy, tej zimnej ignorancji z mojej strony, bo jest niesprawiedliwa. Mimo to gdzieś w głowie miałem nadzieję, że woda zmięknie, jak zakładnik wieży szyfrów, gdzie między obiektem tortur a torturującym tworzy się jakaś dziwna więź. Jeden błysk wokół blady, niemy uśmiech i już relacje zmieniają wartość, jakby ulegając przebiegunowaniu. Prawda jest jednak taka, że ja i Wuda jesteśmy starymi masochistami, co utrudniało dialektykę perswazji z jednej strony, a z drugiej wspólne straty przeważały na jej niekorzyść. Powoli ginęła, co mnie przyjemnie pobolewało. Może to jest czas na porozumienie. Ta jej psychologiczna gierka o przetrwanie wydaje się dążyć do mojego sukcesu. Zdziwilibyście się, co człowiek potrafi zrobić, jak jest nastawiony na przetrwanie. Sukcesu jeszcze nie osiągnąłem, ale Wuda obiecała popracować nad moim towarzystwem. To pachnie nadzieją. Czułem, jakbym wygrał, gdybym nie liczył tych godzin krzyków, stępionych oczu od denaturatu, już krzywych igieł i wytartych strzykawek po serum prawdy, kwasu z akumulatora i czasu na urabianiu bohatera podlegającego perswazji bólu, bo to są jednak straty. A w psychice ukryte, ja, dziecko, jak strach na wróble w lesie kukurydzy, w tej ciemności podświadomości, w końcu zapłaczę. Podobno lepiej płakać na początku, na świeżo. Wtedy to mniejszy upadek, a po kilku akcjach przestajesz już czuć, bo gdy tak odkładasz załamanie, to potem upadek może zabić.
Wtedy nie tylko płacz zabija, a kołnierzyk, szubienica, zestaw żyletek Polsilver, most dla odweselonych z widokiem na krematorium i tak dalej. Tak mogłoby być w moim przypadku. Gdy woda zmiękła, czułem w powietrzu syndrom sztokholmski. Te relacje, wierzyłem, nie pójdą na marne. Czekałem na akt pierwszy i scenę finalną, gdy Lady in Red wchodzi z butelką wódki za podwiązką. Nie musiała być duża. Wystarczy, że będzie ciepła, a szanowna pani w czerwonym do kurwy nędzy powie mi, że moją butelkę wódki zagrzała między udami. To by wyjaśniło anomalię. Myszki razem ze mną patrzyły w kierunku drzwi wejściowych w oczekiwaniu, że ona wejdzie. Nie przyszła. No kurwa. Myszy tańczą, piszczą, śpiewają, a nikt nie wie, skąd ciepła woda się wzięła w Arktyce. Teraz, rozważając dalsze śledztwo, stwierdziłem, że warto uzupełnić braki neurotoksyn w organizmie. Chuj, że ciepłe. Uznam, że ciepła wódka to miła wódka, no kurwa jebany cud. Jedni latają powozem z reniferami, drudzy zmartwychwstają, a na moim ołtarzu wódka złapała rumieńce, stała się ciepła. To nie jest istotne, że zasadniczo tylko o dwa stopnie cieplejsza. Ale jak piętnaście lat pijesz wódkę zimną, o stałej temperaturze, pomocnej w rytualnej degustacji, to nawet jeden bąbelek powietrza w butelce buduje scenariusz ciekawości i bólu. Tutaj ciepła woda to obraza mojego dobrego smaku, to tortura prób znalezienia przyczyny, to niewiadoma. Jest ten fakt anomalią, jak U F O. Ostatecznie, gdy się dowiedziałem, że się nie dowiem, skąd woda tu na Arktyce stała się cieplejsza, zacząłem próbować zadać sobie pytanie. Skoro to cud, to kto go uczynił i w jakim celu? Ten lucyferiański plan dywersji i sabotażu nazwałem misterium chuj wie czego i chuj wie po co, a trzynastego lutego stało się świętem ciepłej wody. W ten dzień wszystkie butelki się sprawdza, a ciepłe, jakakolwiek by się takie stały, wrzuca się na ciemne i mroźne dno sejfu chłodniczego. Myszy stwierdziły na popijawie, że ciepłą wódę to piją tylko menele w trzyletnim ciągu alkoholowym. Na szczęście miałem piętnaście lat ciągu, a to uświadamia, że razem z czasem stajemy się bardziej marudni, wybiórczy, wkurwieni i dociekliwi w swojej nietrzeźwości. Kończąc dzień, zmówiłem modlitwę. Wódy nasze i zakończyłem słowami: i nie wódź nas na pokuszenie. Amen. Była to część pierwsza serii Wódy Arktyczne pod tytułem Kobieta w czerwonej sukience. Demencja w sidłach neurotoksyny. Dziękuję serdecznie za uwagę. Niech wody was nie opuszczają.